Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus, przebywając w jakimś miejscu, modlił się. A kiedy skończył, rzekł jeden z uczniów do niego: Panie, naucz nas modlić się, tak jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: Kiedy będziecie się modlić, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię, niech przyjdzie Twoje królestwo. Naszego chleba powszedniego dawaj nam na każdy dzień i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto przeciw nam zawini. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Dalej mówił do nich: Ktoś z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: Przyjacielu, pożycz mi 3 chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. Lecz tamten odpowie z wewnątrz: nie naprzykrzaj mi się, drzwi są już zamknięte i moje dzieci są ze mną w łóżku, nie mogę wstać i dać tobie. Powiadam wam, choćby nie wstał i nie dał z tego powodu, że jest jego przyjacielem, to z powodu jego natręctwa wstanie i da mu, ile potrzebuje. I ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu zostanie otworzone. Jeżeli któregoś z was, ojców, syn poprosi o chleb, czy poda mu kamień, albo o rybę, czy zamiast ryby poda mu węża, lub też gdy poprosi o jajko, czy poda mu skorpiona? Jeżeli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Całkiem niedawno, jakieś 2 tygodnie temu, rozmawiałem z pewną młodą kobietą, która przyznała, że jest agnostyczką, ale chciałaby wierzyć. Myślę, że bardzo często ten problem pojawia się, kiedy jakiś kryzys wiary zaistnieje. Ja bym chciał wierzyć, ja bym chciał się lepiej modlić, no chciałbym być w ogóle lepszym człowiekiem, może by, no pewnie to takie w ogóle niezobowiązujące, no chciałbym, no i co z tego? I nic. To jest za mało. Chcesz czy chciałbyś? Co za różnica? Bardzo zasadnicza. Chcesz się modlić lepiej?
Chcesz lepiej przeżywać mszę świętą, a nie mówić, że msza święta jest nudna? No to rękawy zakasać i bierz się do roboty. Walcz, szukaj, co trzeba zmienić, jakie są elementy składowe tej modlitwy, tej relacji z Panem Bogiem, z Kościołem. Bardzo właściwa postawa tego jednego z uczniów Jezusowych. Panie, naucz nas się modlić. My się chcemy nauczyć modlić, bo to wszystko jakoś nam przecieka między palcami, czas jest, tracimy, nie ma kontaktu. Pierwsza ważna rzecz. Chcesz się lepiej modlić, czy chciałbyś? Drugi element tej szkoły modlitwy. Jeżeli chcesz tworzyć relację swoją z Panem Bogiem, to ma to być relacja dziecka z Ojcem. Tato, który jest w niebie. Najcudowniejszy obraz, w ogóle wzór, ideał Ojca. Ale ja mam, ktoś powie, bardzo złe doświadczenia. Jak słyszę ojciec, to mi się gęsia skórka pojawia, nerwy, stres. Być tak może. Wiele dramatycznych przypadków znam. Ale moje kontakty z domami dziecka pokazują, że nawet dzieci ojców, którzy nie zdali egzaminu, potrafią bardzo wyidealizować obraz ojca. Oni marzą o doskonałym, o cudownym, wspaniałym ojcu. No więc nawet jeżeli twój ojciec nie zdał egzaminu z ojcostwa, z człowieczeństwa, to tym bardziej zwracaj się ku Bogu, który jest najlepszym, najwspanialszym. Jemu chciej się zawierzyć. Kolejna rzecz, na którą Jezus zwraca uwagę naszą. Módl się, chciej się nauczyć modlitwy, Boga traktuj jako najcudowniejszego Ojca. I teraz uwaga, ale bądź wytrwały w modlitwie. Bądź wytrwały. Nie zachowuj się jak rozkapryszone dziecko. Ja już chcę teraz, bardzo proszę, tatuś, Panie Boże, bo jak nie, to cię ukaram, przestanę w ciebie wierzyć, przestanę chodzić do kościoła. No to jest dziecinada. To jest dziecinada. Bądź wytrwały na modlitwie. Bo Pan Bóg też chce się przekonać, czy to jest nasz kaprys, czy jakaś stała postawa. Zdecydowanie. Jest jakaś determinacja. No, wtedy zaczyna się coś dobrego dziać. I jeszcze jeden element, jeśli chodzi o szkołę modlitwy, to jest świadomość, że Bóg jest miłosierny. Ojciec naprawdę jest miłosierny. Choćby grzechy były wasze czerwone jak szkarłat, nad śnieg wybielają. Jeśli przyjdziesz skruszony, skruszona, powiesz: tato, przepraszam, nie ma takiego grzechu, którego by Bóg nie wybaczył.
No chyba że jest szelmostwo. <laughs> Tak? I usta mówią przepraszam, a w sercu mówię, a nie, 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 to za przyjemne rzeczy, ja się tego nie pozbędę. No to nie miej pretensji, że tato powie, nie ze mną te numery. Miłosierdzie Boże jest bez granic, naprawdę. I to jest w pigułce lekcja dzisiejszej modlitwy. Tylko jeżeli mamy budować relację z Bogiem Ojcem, mamy w nim widzieć wzór, ideał Ojca, to spróbujmy jeszcze przez chwilę zatrzymać się nad tym, co powinno charakteryzować Ojca. Tu prawdziwego Ojca, który klęka do modlitwy i zaczyna budować swój świat, swój męski świat. Ojciec potencjalny czy aktualny, to nie ma znaczenia. Ojcostwo, nad którym powinniśmy się wszyscy pochylać. Pierwsza rzecz, na którą dzisiaj możemy zwrócić uwagę w Ewangelii Łukaszowej. Jezus przytacza przykład, bardzo mi się ten przykład podoba. Przyjaciel idzie o północy do przyjaciela. No marny widok, nie? Budzi go w nocy, bo przyszedł ktoś tam do niego, daj mi, użycz mi chleba. I co odpowiada ten ojciec? Stary, wiesz co? Nic tego. Nie wyjdę do ciebie, bo drzwi są zamknięte. Zamknąłem już drzwi mojego domu i jestem w tej chwili z moimi dziećmi, należy się domyślać, że z żoną też, prawdopodobnie. <laughs> Nie mamy tego w Ewangelii. Jestem z moimi w łóżku. Drodzy, ojciec, mężczyzna, głowa domu, głowa rodziny powinien być ze swoimi. I nawet jak go jakieś siły odśrodkowe próbują wyrwać, bo koledzy wołają, bo tam pójdę, bo trzeba odreagować, nie wiem, siłownia, ryby, narty, to on te drzwi zarygluje, żeby go nie wyrwało, nie wyniosło. Jestem, bo tu mam być, bo oni mnie potrzebują. Jednym z największych dramatów dzisiaj współczesnego mężczyzny to jest nieobecność w domu. Coraz częściej można odnieść wrażenie, że dom, wszystko będzie bliskie facetowi, wszystko będzie bliskie ojcu, tylko nie dom rodzinny, nie jego najbliżsi, nie dzieci, nie sprawy jego dzieci, jego żony. Ojciec, głowa rodziny ma być z tymi, którzy go potrzebują. I musi wszystko przegrać w tej rywalizacji właśnie z tymi najbliższymi. Często to są trudne sytuacje, długo by można rozwodzić się na ten temat roli ojca, jak bardzo ojciec jest potrzebny dziecku, dziewczynce, córce swojej, kiedy ona ma kilka lat, kiedy uczy się relacji z mężczyzną. Pierwsza miłość to jest tato.
Jak można tutaj wypaczyć wszystko? Jak ważna jest rola taty dla syna, kiedy trzeba się uczyć tej roli. Dzisiaj prawdopodobnie wielu jest kompletnie nieprzygotowanych do pełnienia tej roli. Obecność ojca jest rzeczą absolutnie konieczną. Wy potraficie sobie, kobiety, żony i mamy, fantastycznie poradzić. Jaki jest wasz błąd? Bardzo często, niestety, widząc nieobecnych swoich mężczyzn w domu, spinacie się, mówiąc kolokwialnie, maksymalnie i pokazujecie, że potraficie to zrobić. Potraficie utrzymać dom, wychować, uprać, ugotować, potraficie wszystko zrobić. I wy to potraficie. Tylko że tego nie wolno robić. Moja znajoma mówi, ja umiem wszystko. Z hydrauliką poradzę sobie, nawet żarówkę spaloną wymienię. To dzisiaj to raczej to już cały żyrandol by trzeba było, bo to zespolone już te światła LEDowe. Ja potrafię, ale udaję blondynkę. A od czego go mam, mówi. Mężczyzna musi czuć presję, mieć świadomość, że on jest potrzebny. A wy jak zaczynacie i naprawdę wam to wszystko bardzo dobrze wychodzi, ale nie o to chodzi, żeby wam wychodziło. Żebyście potrafiły zagospodarować, bo w ten sposób się robi najbardziej nienawistny, szowinistyczny feminizm. Druga rzecz, na którą dzisiaj Jezus zwraca uwagę, gdy chodzi o cechy Ojca. Jeżeli któryś z waszych synów przyjdzie i poprosi was o chleb, czy dasz mu kamień? Jeśli cię będzie prosił o rybę, dasz mu węża, jeśli będzie o jajko, dasz skorpiona. Ojciec to jest ten, który jest wybredny i wybiera najlepszą strawę dla swojego dziecka, dla swoich najbliższych, o najlepsze wartości do przekazania. To jest strażnik, to jest ten, który czuwa, aby jakaś zaraza nie dopadła jego świata, jego rodziny, jego najbliższych, jego dzieci. No, zdajemy sobie sprawę, bywa trudno, bo co z tego, że rodzic dba, czuwa, pilnuje, a dziecko i tak pójdzie, zejdzie na manowce, będzie mówił, a ja chcę truciznę jeść. No i jedzą truciznę, ale ty przynajmniej będziesz miał poczucie dobrze spełnionej misji. To, że ktoś wzgardził tym, to jest jego problem. Boli, bo to krew z krwi, kość z kości. Ale ty będziesz miał poczucie, że zrobiłeś to, co mogłeś zrobić. A jaka jest w tym wszystkim rola was, drogie panie? A takiego ojca trzeba wspierać. Budowa autorytetu ojca. Rozmawiałem kiedyś z młodym muzułmaninem w Londynie, który mówi, te wasze rodziny to się wszystko rozleci. To jest wszystko jest do niczego. Dlaczego tak uważasz? Bo u was ojciec nie jest szanowany.
U nas jak tato wchodzi do domu, to wszyscy wstają. A u was nie ma szacunku dla ojca. Niestety, znaczy po trochę ten muzułmanin młody ma rację, ponieważ bardzo często też i panie, żony i matki potrafią wyśmiewać ojców przy dzieciach, potrafią obgadywać. Znam taki przypadek osobiście, jak matka ustawia swoje córki przeciwko ojcu. Ona jest kochana, ona jest dobra, tylko widzisz, ten tato, to jest, wiesz co, jak to masakra, to wstyd. No wiesz, no widzisz, córeczko, no widzisz. Najgorsza rzecz, podcina taka kobieta gałąź, na której siedzi. Budowa autorytetu ojca, rozgrywanie pomiędzy matką a ojcem, stara szkoła, dzieci są super sprytne. Wiesz, tatuś nie pozwolił, tylko nie mów tatusiowi, tu masz kasiorę na te lody, ja jestem dobra mamusia. Budowanie autorytetu, oczywiście wszystko rozumnie. Drodzy, zobaczcie, Ewangelia, Pismo Święte ma odpowiedź na każdy temat, na każdy problem, najbardziej życiowy. Tylko potrzeba się pochylić nad tym i zacząć snuć refleksję. A Jezus zapewnia, jeżeli wy, będąc niedobrymi, potraficie dawać dobre rzeczy swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec z nieba udzieli Ducha Świętego tym, którzy Go o to proszą. Proście wy, rodzice, Ducha Świętego o światło, jakim być rodzicem, jaką być matką, jakim być ojcem, ale to wszystko niech się buduje właśnie przede wszystkim na dobrej relacji twojej z Bogiem Ojcem, który jest w niebie.